Czasami jest tak w naszym życiu, że PanBóg przysyła nam swoje anioły i daje nam to, co potrzebujemy, ale troszeczkę wcześniej, niż my się orientujemy, że, że mamy taką potrzebę. Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o, o takiej sytuacji, która, która mi się przytrafiła. Pewnego razu miałyśmy nauczanie z naszą matką przełożoną i więc siadamy, każda ma swój zeszycik, zajmuje miejsce i nagle się zbliżyła do mnie jedna z naszych sióstr i, i daje mi koc. Mówi, tutaj weź ten koc, okryj się, bo, bo jest Ci zimno. Ja mówię, nie jest mi zimno. Ale myślę sobie, dobrze, przyjmę tą miłość tej siostry, bo, no bo tak szkoda mówić, że, że nie, odrzucać to, co to jej troskę, nie? Więc okryłam się tym kocem i w ciągu pięciu minut nagle w pomieszczeniu zrobiło się tak zimno, ja czułam, że jest taki powiew zimna. I śmiałam się w duchu, mówię, Panie Jezu, niesamowicie działasz, że ona mi dała ten koc, mimo że w tym momencie rzeczywiście ja nie, nie, nie czułam zimna, nie potrzebowałam tego kocyka, ale PanBóg wiedział, że będę go potrzebowała i wykorzystał jedną z moich sióstr, żeby, żeby mi pokazać, nie, że się troszczy. I, i dlatego zachęcam Cię dzisiaj też, żebyś nauczył się przyjmować miłość drugiego w taki sposób, w jaki on chce Ci ją dać. Bo każdy z nas jest, jest taki, jaki jest, jesteśmy, każdy z nas jest unikatem i PanBóg wykorzystuje to, co w nas włożył, to, co jest piękne, ale też różne słabości, wykorzystuje dla swojej chwały, żeby wypełniła się Jego wola. Dlatego zaufaj czasami, jeśli przychodzi Ci miłość Pana Boga przez, przez Twojego brata, siostrę, który jest obok, troszeczkę wcześniej, bo może w tym momencie nie jest, nie jest to Twoją potrzebą, ale PanBóg wie, że będziesz tego potrzebował. Dlatego otwórz oczy, otwórz uszy i zobacz, że PanBóg działa w Twoim życiu.